Cześć, z tej strony Daniel i zapraszam Was na 20 odcinek z serii Rise of the Tomb Raider. W poprzednim odcinku zatrzymaliśmy się w tym miejscu i teraz musimy wejść do bloku więziennego, by uratować Johna. No to co? To zaczynamy. No, tam musimy się udać. No to czas się tam wybrać. Okej. Let's go. Oj. No. Tak się nie baw.
Nie, przechodzimy do kolejnego etapu operacji. Przygotujcie się do wyruszenia.
O. No patrz, słyszał mnie. Co za dzikus. Okej. Pełno. Iha. Oż ty. Robi się ciekawie. <laughs> Teraz co? Dawaj. O, trzymaj się. No. Szaleństwo. Okej. Ciekawe. <laughs> Dobra. Okej. Szczurki. Siemandero.
Upewnijcie się, że macie wszystkich więźniów i zabijcie ich.
No i?
Nie zabieramy ich ze sobą.
Piękne wykończenie. <laughs> Trzymaj się. No ale czekaj, a tam na dół. No, nie wyjdziemy, dobra. Jaka cisza.
Jesteś wobec niej bardzo lojalny. Imponujesz mi. Naprawdę. Nawet moja cierpliwość ma swoje granice. Mów, co wiesz. No dalej.
Kuloodporna.
Proszę. Proszę, nie. Robiłem tylko to, co uważałem za słuszne.
No.
Przeszukać cele więzienne. Zabić wszystkich.
Kiepsko to ta szyba, nie?
Przykro. Powinienem był zabić go, ale był bezbronny. Nie mogłem.
Nie powinieneś. Przepraszam, że wciągnęłam cię w to wszystko.
Myślałem, że dam radę.
Nadchodzą.
<laughs> Macie gości.
Jesteśmy otoczeni.
Tym razem ja się tobą zaopiekuję.
Umiera. Nie mamy dużo czasu.
Zastaw drzwi.
Wszystkie oddziały zgłosić się! Musimy się z nią rozprawić.
Zbliżamy się do celu. Nie widzę jeszcze celu. Czekam na...
Trzymaj pozycję i przygotuj się, ona jest groźna.
Dobra, nic tu nie mamy. No co ty? <laughs>
Zrozumiałem.
A teraz tym bardziej. Naładowana.
Kwatera, jesteśmy w pozycji i mamy kontakt wzrokowy.
Wyeliminujcie ich.
Potwierdzam, cel na widoku.
Tutaj jest!
Co? Jak mi widzieli?
To koniec!
Nie wiem, co tu jest. O, dobra. No dalej, zapraszam.
Kontakt! Potrzebny ogień osłonowy!
O ja. Zaraz biegusiem.
Cel na widoku. Powtarzam, cel na widoku.
Oddział czwarty, dołącz do przywódcy! Zajmiemy się tym! Widzę sygnał! Gotowy do ataku!
O.
Zrozumiałem! Do ataku!
Laserek.
Ha! Rzucam granat! Co tu się do cholery dzieje? Co się stało?
Zniknęła.
Teraz jak stąd wyjść?
Musi być pod wodą. Miejcie się na baczności.
Jestem otoczona. Muszę być ostrożna.
Ostrożna, ale skuteczna.
Chwila. Poczekaj, aż oni przyjdą do ciebie.
Co my tu mamy?
No, trochę się pobawimy. W kotka i myszkę. <laughs>
Przeczeszemy teren. Kurwa, zgubiliśmy ją!
O, we dwójkę.
Tam jest! Otworzyć ogień!
To wam nic nie da.
Chyba coś słyszałem. Sprawdzę.
Kurza stopa.
Pilnujcie jej!
Koncentracja ognia!
No. Trochę się tu pobawimy, widzę.
Czekajcie.
Okej.
Jesteśmy na miejscu. Przygotujcie się.
Masz ty, robaczku.
Idę na pozycję!
Się dobrze bronią. Ale jeszcze troszkę. Niech podejdzie. Nie, nie da rady.
Zachowajcie czubek.
Patrz no, widział. To ci zaraza. Dobra. Popłyniemy tam dalej. Może troszkę z dystansu ich weźmiemy. No patrz. Aha, mój cię on. <laughs> No jak mnie widzieli, no?
Jesteśmy na miejscu.
Ostatni.
Okej. Zaraz go weźmiemy.
Popatrz.
Ten był ostatni. Muszę wrócić do Johna. O Boże, nie. Johna. Johna.
Laro.
Jestem tu.
Laro. Posłuchaj mnie.
Spróbuj się nie ruszać.
Jeśli nie wyjdę z tego cało,
Nie mów tak.
słuchaj mnie. Nie możesz dalej siebie winić. Wszyscy dokonujemy wyboru.
Game over.
Jego koniec jest bliski.
Nie. Nie może zginąć.
Możemy mu pomóc.
Jak?
Musimy zabrać go do strażnicy, do Jacoba.
To czyli jest nadzieja.
A jak jest nadzieja, to trzeba walczyć. <laughs>
Tylko Jacob może uratować Johna. Musi wrócić do obserwatorium. Jacob, on umiera.
Zajmę się nim. Pan cię strzeże. Pan twoim cieniem przy twym boku prawym. Za dnia nie porazi cię słońce, ni księżyc wśród nocy. Pan cię ochroni od zła wszelkiego. Pan będzie strzegł twego wejścia i przejścia, teraz i po wszystkie czasy.
Ha? Czary mary.
Przyciskaj ranę. Przygotuj go.
Jacob, postrzelili cię. Jesteś nim. Prawda? Jesteś nieśmiertelnym prorokiem.
Czuję ból. Można mnie zranić. Jestem człowiekiem. Brakuje mi tylko ludzkiego końca.
A boskie źródło?
Znalazłem je dawno temu. Naprawdę istnieje. I ma wielką moc. Ale nie jest boskie.
Więc okłamywałeś ich. Przez wiele pokoleń.
Nie jestem z tego dumny. Ale robiłem to, by ich chronić. Raz użyłem źródła do przedłużenia życia moich wojowników. Ale to był straszny błąd.
To ci, których widziałam w archiwach.
Gdy wrogowie zaatakowali Kitież, nieśmiertelni zrzucili lód z góry na miasto. Zginęło tysiące ludzi. Popełnili straszną zbrodnię, aby utrzymać władzę. Trójca zrobi to samo, ale na znacznie większą skalę.
To nie ty. Człowiek, którego znałam, nigdy nie skrzywdziłby swoich ludzi.
Nie rozumiem? To wszystko moja sprawka. A teraz nadchodzi koniec.
Ojcze! Ruszają się!
Będą próbowali przebić się przez lód.
Zatem jesteśmy zgubieni.
Nie. Musi być sposób, by ich powstrzymać. Jacob, mapa wskazywała ukryte wejście do miasta.
Ścieżka nieśmiertelnych. To zbyt niebezpieczne.
Nie mamy już czasu. Teraz nie mogę się poddać.
Jeśli zdołamy opóźnić trójcę, będziemy mieć szansę.
Wezmę nasze wojska i zaatakuję ich na lodzie.
Nadszedł czas. Otwórz ścieżkę.
O proszę. Tajne wejście.
Gdy będziesz gotowa. Wejście znajduje się pod obserwatorium. Zrobię co w mojej mocy dla twojego przyjaciela.
Let's go. Sobie tutaj przejdźmy. O. Dosyć głęboko to tutaj chyba jest. I to bardzo. <laughs> Tylko spokojnie. Pełniutko. No, spróbujmy. Okej. Jakoś to się udało, nie? <laughs> Tam też. Tylko czy ja tam doskoczę? No dobra. Próbujemy.
Za blisko? Chyba tak. Nie, a są dwie, dobra. O. I się nawet udało. To pewnie będzie już pełne. Tutaj też. Sobie zobaczmy, co my tu mamy.
Muszę tylko złapać oddech. To miejsce, Kitież, Jacob, nieśmiertelni. Jestem w biegu tak długo, że nie zatrzymałam się nawet, aby pomyśleć, czy wszystko to jest prawdziwe. Część mnie nie może w to uwierzyć. Ale wiem, że Jacob mówił prawdę. Artefakt, który uczynił go tym, kim jest, kryje się tutaj. Znajdę go przed Trójcą. Żałuję tylko, że ojciec nie żyje, abym mogła podzielić się z nim odkryciem.
Ale czasu już nie cofniemy, także trzeba iść do przodu. Czekaj, tu czegoś brakuje na mnie. A tu jest coś. Powiększony magazynek. Dobrze. Nie zaszkodzi. Co my tu mamy? No to idziemy.
Niesamowite.
O! Tu miasteczko.
Jacob, wchodzę. Czego mogę się tam spodziewać?
Moi ludzie nie byli tam, odkąd zamknęliśmy wejście. Wieki temu. Ale powinno być bezpiecznie. Przynajmniej dopóki nie miniesz planetarium.
To była część obserwatorium?
Zbudowane przez astronomów, nim nieśmiertelni pogrzebali stare miasto. Musisz użyć go, aby otworzyć wejście do Kitieżu.
No to ładnie. Leciał.
Tu jest przejście. No to idźmy tam. Okej. Coraz głębiej i coraz głębiej. O. Okej. No. Bo jednak miałem tu zjechać na tym. No ale dobra. Ulala.
To jest niesamowite.
No. Niesamowite dokładnie.
Zobaczmy, jak to działa.
Ale jak to działa, to sobie już zobaczymy w następnym odcinku. Także dzięki za oglądanie i oczywiście zapraszam na następny odcinek. Na razie, cześć!